Halo, halo, z tej strony Yeti, dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym jest SpongeBob, bo SpongeBob już powrócił do nas i możemy z nim teraz fajnie porozmawiać, a przy okazji, nie, walić tą rozmowę, ja chcę po prostu sprawdzić, czy e, on się nie zmieni, bo jeżeli on się nie zmieni, to znaczy, e, że to wina palionki, ale jeżeli się zmieni, a palionka jest zamknięta, no to chyba to jednak jej nie wina i będę musiał ją przeprosić i a właśnie, i w ogóle ja dzisiaj muszę ją wypuścić, no bo e, nikt chyba nie wie oprócz Bzyka, że ją wie, e, tak wiecie, zatrzymałem w tej celi. No dlatego idziemy teraz do Bzyka, żeby dowiedzieć się, co dalej. Bzyku, co ja mam zrobić?
Ej, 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 dobra, dobra, co z tą palionką? Wypuszczasz ją czy nie? Czy ją zostawiasz tam?
No właśnie chciałem z tobą o tym porozmawiać, co powinienem zrobić.
Ach, według mnie, Yeti, powinieneś palionkę wypuścić.
Dlaczego?
Po prostu, bo to jest bardzo niemiłe z twojej strony. To, co robisz palionce, to jak się zachowujesz.
Ale ona po... ale ja nie wiem, czy teraz mogę ją wypuścić, bo ona powie Palionowi, Palion się wkurzy i co wtedy?
No ale musisz z nią do konsensusu dojść, wiesz. Palionka, powiesz tak, palionka, słuchaj, ja, ja, ten, ja jestem Yeti i kurde, no przesadziłem, sorry. Palionka wtedy, no, coś tam ci powie, nie? A ty odpowiadasz, nie? No trzeba, musisz dojść do porozumienia tak zwanego, nie możesz tak, wiesz, pewnie będziesz musiał dać jej jakiegoś diamenta czy coś, co, on tam, co ona tam lubi, ale no, wydaje mi się, że się do, dogadasz.
Kurde. No dobra.
No, ale mam łeb, nie?
E, ale dobra, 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 dobra.
Ale mam łeb, Yeti.
Zrobimy to e, może na początku, nie, zrobimy, nie, zrobimy to w momencie, w którym SpongeBob się nie zmieni, bo jak wiesz, SpongeBob już do nas wrócił, jest teraz na serwerze, pogadamy z nim, zobaczymy, czy jeżeli SpongeBob się nie zmieni, to znaczy, że to jest wina palionka, jeżeli się zmieni, no to to nie jest jej wina, no. I to ktoś inny macza w tym palce.
No dobra, tylko że, że, że już jest trochę ciemno, już jest trochę ciemno, nie wiem, czy nie za, za ciemno bym powiedział na rozmowę ze SpongeBobem.
E, wiesz co, mm, no zobaczymy, nie? Jeszcze, jeszcze słońce chyba, nie no, jeszcze księżyc nie wstał aż tak mocno, zobacz, po lewej stronie.
Zobaczymy, zobaczymy jak to jest SpongeBob.
Księżyc jeszcze nie, nie jest na samej górze.
No wiesz, zawsze możemy poczekać trochę, no dobra, nieważne, lecimy. Halo!
SpongeBob!
Witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie.
Wróciłeś!
<laughs>
Yeah!
Dobra, powiedz mi, jak twoje relacje z Patrykiem i czy się dogadujecie?
No z Patrykiem, no jak to z Patrykiem, no jak to powiedzieć? Dogadujemy się bardzo dobrze.
Ale jak to ty dalej z nim gadasz pomimo tego, co on ci zrobił?
No co mi zrobił?
No co, no nie wiem, może to, że musiałeś wyemigrować pięćset y, tysięcy kilometrów od Palionowa i... No dobra, y, pa, y, SpongeBob, bo y, wracając już do tego tematu, no y, słabo się zachował Patryk po prostu w stosunku do ciebie, nie?
No niby tak, no ale no co poradzisz, no.
Ale, ale ja nie rozumiem, Bzyku, ej, nie, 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 poczekaj, czekaj, Bzyku, jak to, co poradzić, bo ja nie rozumiem, weź mi wytłumacz ty to, Bzyku.
A jak tam u was w ogóle, bo...
Ale co poradzić, o co chodzi?
Dlaczego on nie jest na niego zły?
Na Patryka?
Przecież, no tak no, przecież Patryk odwala.
A, no bo mi się wydaje, to się nazywa prawdziwa przyjaźń, wiesz, ja mówię, że się z tą nie zgadzam, a ty na mnie, o ty chorągiewa, COVID!
<laughs>
A widzisz, a
<laughs> No dobra, em, no dobra, no skoro tak uważasz, nieważne, no SpongeBob, przyszliśmy tutaj w sumie też e, odwiedzić cię, ale też chodzi mi o to, e, że Słuchaj, wyszła taka, wyszła, wyszła taka sprawa, a mianowicie e, zamknąłem palionkę w celi.
Ze. Co?
No, no.
No, no, zamknąłem, no, zrobiłem
Dlaczego?
On się zaraz zamieni, stary.
to, z, <laughs> zrobiłem to, bo, zrobiłem to dlatego, a jeszcze się nie zamienił, właśnie, i o to chodzi.
Ej, stary już jest księżyc chyba.
Zrobiłem to dlatego, żeby sprawdzić, czy ona wami steruje. Wydaje mi się, że to może być jej sprawka. Czy, czemu SpongeBob ty wychodzisz?
A ja nie mam pojęcia, ty, to coś, coś się z nim dzieje.
Czemu on wyszedł?
Halo? Halo? Słucham, wszystko w porządku?
Ale on się nie zmienił, bzyku, więc ten.
No, no na razie się nie zmienił, ale co jak teraz właśnie się zmienia i kurde będzie zły?
Chodź do nas, SpongeBob, musimy porozmawiać o tej palionce.
Paweł, wracaj, co ty odpalasz? Musisz ten...
E, no i dobra. No i mówię ci, że moim zdaniem właśnie to nie jest jego sprawka! Jezu, uciekaj, bzyku!
O nie, o nie, o nie, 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 ja uciekam, ja uciekam.
Nie, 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 dobra, cie, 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 może on jest miły. Może da się z nim normalnie pogadać.
Jak mi, miły?
Ej, gdzie on jest w ogóle?
Nie wiem, ja wyszedłem, ja jestem na zewnątrz.
O, SpongeBob, posłuchaj mnie, wiem, że jesteś dobry. Pamiętaj o tym. Jesteś... Ała! Ej, chodź, bzyku.
Ej, nie jest dobry, on nie jest dobry, on nie jest dobry!
Bzyk, SpongeBob, jesteś dobrym człowiekiem albo gąbką.
Nie, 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 nie jest dobry.
I nie chcesz zrobić nam krzywdy.
Nie chcę?
Nie chcesz.
Nie chcę.
To chcesz czy nie?
E, właśnie, no. A nie, ja, ja uciekam, ja stąd uciekam, ja stąd uciekam, ja stąd uciekam, ja stąd uciekam.
Widzisz, mówiłem ci, że jest dobry. Ej, on ma miecz! No dlaczego ty uciekasz? Dlaczego ten stary? Ej!
Nie, no bo ja nie chcę, ten SpongeBob jest okrutny.
Dobra, dobra, dobra. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Mam palionkę. On ma to gdzieś, to chyba jednak nie ona.
Myślisz? O kurde, on się zaraz wkurzy na nas.
On jest jakiś dziwny, bez Patryka.
Ej, a, no właśnie, on, no.
Zobacz, on jakby, bo Patryk mu jakby rozkazuje i zobacz, on bez Patryka jest jakby ten. No zobacz.
No, no prawda, prawda, ej, ale ja się i tak go boję, ja chyba, wiesz co, ja, ja chyba stąd uciekam, jakby co, ja chyba uciekam.
<laughs> No jak?
Uciekaj.
Jeszcze nie? Co? Musimy z nim pogadać, stary.
Uciekaj.
A, ej, czekaj, on mówi uciekaj, dobra, to ja uciekam, ja uciekam, nie, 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 ja lecę do ciebie,
Jak uciekasz? Co?
He.
nie.
Co za leść?
He. He.
Co?
He, he.
Ty jesteś jakiś dziwny, SpongeBob! Oddaj mi starego SpongeBoba, ty złoczyńco! Żyjesz?
Patryk.
Co Patryk? Patryk Ferula, Patryk Ferula.
Patryk.
Patryk Ferula.
Patryk.
No, Patryk. Ja wiem, gdzie jest Patryk. Patryk powiedział, że masz się zmienić w normalnego SpongeBoba, bo dostałem, gadałem z nim wczoraj. I dał mi takie info. To co, zamienisz się w normalnego SpongeBoba? Zamienisz się czy nie?
Prawda?
Zamienisz się?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz? Dobra, dobra, jesteś jakiś dziwny SpongeBob, wiesz co, ja stąd uciekam, jakby co, to mnie tu nie było i...
Nie wiem.
I nie mów Patrykowi, dobra? Patrzcie, widzowie, jeszcze walnę go z łuku. Jak mi się uda. Hop.
<laughs> Ale lamus, dobra, uciekam, bo on, on się ma bzyku! Widzę, że jednak byłeś tutaj i obserwowałeś, co się dzieje.
Siema, siema. A nie no, ja patrzę, ja patrzę, ja patrzyłem, co się tam dzieje.
Patrz na niego, patrz na niego, on wraca, stary. O, jest, jest, jest. Ej, on jest jakiś...
Do nas?
Ej, ale zobacz, on jest w ogóle dziwny, bo on jakby, jak jest ten opętany, to on nie, on bez Patryka jakby nic nie może zrobić.
No.
Widziałeś, jak on się zachowuje? On prawie nic nie gada, a jak był z Patrykiem, to był tak wygadany. Wiesz, o co chodzi?
Nie. No, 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 wiem, o co ci chodzi, że on jest jakiś taki, no inaczej się zachowuje niż, niż, be, niż z Patrykiem, to jest zdecydowanie prawda.
No.
Mm, co ja bym powiedział tutaj, wiesz co, nie, ja tego tak nie zostawię. Ja mam pomysł, zróbmy tak, ty, skoro już jesteśmy pewni, że to nie jest palionka, tak? Jesteśmy pewni, że to nie jest palionka?
No, no wiesz, pewnym nigdy nie można być, nie?
Dobra, ale ja wiesz co zrobię? Ja zrobię tak, ja pójdę do tego SpongeBoba, trochę się go boję, ale tak przypilnuję go i zobaczę, weź ty, po prostu gadaj z palionką i zobaczymy, czy to faktycznie jej sprawka, a ja będę obserwować SpongeBoba, czy on się zamieni na normalnego, czy ta palionka ma w ogóle na niego jakiś wpływ, co ty na to?
Hmm, no w sumie to nie jest jakiś głupi pomysł, ale wiesz co?
Ale, ale obiecaj mi, że wypuścisz palionkę, no bo kurde, no palion będzie zły i palionka też będzie pewnie zła.
Tak, tak, ale wiesz co, ja to zrobię chyba w momencie, w którym się trochę rozjaśni i wtedy pójdę do e, palionki, wiesz? Bo teraz jest, teraz jest zbyt ciemno i ja się boję, że tam może coś na mnie czekać, wiesz?
Em, no dobra, czyli co, czyli czekamy? Czyli czekamy?
Czekamy aż, czekamy aż się po prostu rozjaśni i, i tyle. Tak mi wydaje, tak, wydaje mi się, że tak będzie najlepiej, wiesz? Co o tym sądzisz?
Okej, no dobra, w sumie, ej, już jest nawet jasno, ty, pa, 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 widzisz, ja widzę, jak, jak już wschodzi, już wschodzi słońce, minuta jest wschód.
Tak, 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 dobra, to zaraz po prostu tam pójdziemy. No dobra, jest już noc, bzyku, teraz jest ten...
Jaka noc? Dzień chyba.
Boże, co ja gadam, jest dzień i jest idealny moment, aby stary e, wypuścić palionkę. No dobra, masz rację, powinienem to zrobić.
No, w- dobrze, że, do, że dobrze, że zosta- został ci jakiś mózg tam w środku i wiesz przynajmniej jak podejmować dobre decyzje, bo to jest dobra decyzja!
Co ty mówisz? Dobra, a, a jakby się okazało, a jakby się okazało, że to jednak palionki wina? To co byś mi zrobił? Przeprosiłbyś?
Ach, no to wtedy... Em, no, miałbym... E,
Dobra, no to, no to w takim razie, bzyku, ja zasuwam y, do palionki.
ja idę do SpongeBoba i zaraz cię spotykamy.
Dobra, trzymaj się, siemka.
Yo!
Dobra, no co trzy widzowie, no to chyba nie jest jednak wina palionki, trzeba wypuścić ją. O, tak będzie po prostu lepiej, no. I przy, przy okazji muszę przeprosić, czy ja mam coś, żeby jej dać? Nie mam, ale, ale coś ogarniemy, no pogadam. Dobra, ej, co robi tutaj SpongeBob?
SpongeBob! Proszę, pomóż mi, pomóż mi, musisz mnie wydostać stąd.
No pomagam cię, no pomagam, no ale to się nie chce rozwalać.
Nie, szybko, zanim Yeti przyjdzie, bo on mnie nie lubi bardzo.
Się nie dziwię.
Co to jest? Dlaczego SpongeBob tu jest?
<laughs>
<laughs> Dobrze powiedział.
O, o ty kurde.
Ej, ale co on robi?
Już,
SpongeBob, wypuść mnie w tej chwili.
Dlaczego on go wypuszcza?
już, już, powoli.
Dobra, co tu się dzieje?
Super. Nie, Yeti, o matko,
Yeti tu jest?
Wiedziałem, że współpracujecie razem! Wiedziałem! Ty SpongeBobie!
Już chwila, zaraz się uwolnię.
Co ty robisz?
No i dupa.
Dlaczego ty ją wypuściłeś?
<laughs>
Dlaczego ją wypuściłeś?
Yeti, nie wypuść mnie, bo...
Nie wypuściłem jeszcze, ale no czemu ona jest zamknięta w ogóle, skoro nie jest, nie wiem, za co ona jest w ogóle tutaj.
Proszę pomocy!
No gadaliśmy o tym, że ona jest zamknięta, a teraz, teraz,
Umrę.
No ale
Umrę z zimna!
yy, po, teraz większe podejrzenia. A właśnie, Palionka, jak ci, czy było tutaj chłodno, zimno, fajnie, jak?
Umrę z zimna! Yeti, słyszysz mnie?
Co? O co? Ale co?
Zimno mi jest! Zimno!
Ale, no dobra, ale posłuchaj, dlaczego, dla, przecież teraz to jest mega podejrzane, ty, ty, ty ze SpongeBobem współpracujesz, sk- bo skąd SpongeBob niby wiedział, że ty tu jesteś?
Ja mu wysłałam es em es-a.
gołębia wysłała.
No.
Jesteście beznadziejni, moim zdaniem coś tutaj jest nie tak i to wasza sprawka. Przyznajcie, że zamieniliście Patryka, SpongeBob, przyznaj to.
Proszę.
Nie, jak, co ty zgadasz? Jak niby Patryka zamienił?
To dlaczego ją wypuściłeś? Dlaczego ją wypuściłeś?
Dobra, jeszcze jedna kropka.
Jeszcze nie wypuściłem. Ale jakim cudem ja miałem zamienić Patryka, skoro Patryk mną włada?
Nie ty, tylko Palionka go zamieniła i ciebie też zamieniła i tobie mózg po prostu został, nie wiem, no zabrany.
Nieprawda, Yeti, ty sobie jakieś zabobony wymyślasz.
Palionka, w końcu się przyznaj.
Już zaraz się uwolnię. Zaraz się uwolnię, Palionka.
Dostaniesz, dostaniesz Palionka tylko, Palionka, twoja najcięższa kara to będzie tylko wygnanie z Palionowa, jak się teraz przyznasz.
O, ty to, to, to ty chyba zostaniesz wygnany, jak powiem Palionowi, to...
No nie otwieraj jej, stary! Dobra.
Jak powiem, to Palion cię
Ale jest niewinna!
Dobra, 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 w sumie przyszedłem, Palionka, przyszedłem tutaj, żeby powiedzieć ci, Palionka, przyszedłem tutaj, żeby powiedzieć ci właśnie, chociaż ta sytuacja była mega dziwna, że wy jesteście tutaj razem, ale przyszedłem ci powiedzieć, e, że jednak miałaś rację i to chyba nie twoja sprawka.
wyrzuci. Jak to? No mówiłam ci od razu, że to nie ja.
No wiem i w sumie no chciałem się prosić i żebyś nie mówiła Palionowi.
Jak to nie mówiłam?
<laughs> Ja bym powiedział Palionowi, bo wtedy Yeti będzie przeklikane.
Powiem to wszystkim. Nie, nie, ja powiem.
Ale jak
Ja
<laughs>
powiesz?
powiem, powiem, powiem Palionowi i cię po prostu wyrzuci z tego Palionowa i będzie koniec.
Ale ja przecież, ale przecież Palionka, ja przecież przeprosiłem.
No i co z
Ale nie wolno
Ała!
tego, ale...
śnieżnego psa bić. Nie bij śnieżnego psa.
No właśnie. Ej, nie jestem... O, ty,
Dobra, ale...
<laughs>
SpongeBobie.
Powiem Palionowi, tak czy siak, powiem Palionowi.
Nie, nie mów, nie mów, nie mów, poczekaj, dam ci coś.
Powiem, powiem. Co?
Dam ci coś. Dam ci to.
No co zamierzasz? A weź sobie to wsadź!
Pork chop.
Nie powiem gdzie.
<laughs> A fajerwerka?
Ty po prostu ja... A fajerwerka, weź to fajerwerkę.
Gąbka?
Nie, nie chcę, nie chcę tego.
Wiesz co baby lubią Yeti?
Co?
Yeti baby lubią emeraldy.
A, ja dam ci emeralda.
<laughs>
Masz emeralda, Palionka. Daj dwa ci dam.
Nie, nie, dobra, dobra, ale nie przekupisz mnie i tak to powiem Palionowi. Dzięki za emeraldy.
No nie mów, dobra, co mam zrobić, żebyś nie powiedziała Palionowi?
Hmm, no nie wiem, to będzie coś mocnego, pomyślmy. A jeszcze zobaczymy, ale na razie nie, ale na razie, na razie jutro ci powiem, jutro ci powiem, bo ja inaczej poskarżę się Palionowi i on cię wyrzuci. Powiem, że mnie biłeś, że, że byłeś niemiły.
Nie biłem, ej, nie biłem!
Nie no, ale, ale tak powiem, no i co z tego, masz dowody?
Dawałem ci przecież jedzenie w tej celi, było tylko zimno.
No i co z tego, masz, masz dowody?
O Yeti.
Masz dowody? Nie masz, no to siema.
A masz dowody, że ci biłem? No i co, i co, i co, i co?
Mam, mam.
Ale nie ma dowodów, że ją zamknąłeś. <laughs>
Eee,
No SpongeBob ma dowody, SpongeBob jest dowodem, zamknął mnie, prawda?
eee, no w sumie...
No właśnie. Jutro, Yeti, zastanów się, co zrobiłeś i nie wiem,
Mm.
Ale SpongeBob mnie nie sprzeda.
nie wiem, Zobaczymy, zobaczymy jeszcze, o ty kurde, ty. Zobaczymy, ja idę do siebie, ja wracam do mojego zamku, a ty przemyśl nad swoim zachowaniem i jutro ci powiem o karze, ha, ha, ha.
Ja nie mogę, dobra, no nie, nie, SpongeBob, wiesz co, e, w ogóle to jest mega podejrzane, bo Bzyku w ogóle leciał do ciebie, e, żeby z tobą pogadać, a ty nagle byłeś tu. Co ty, ty tu robiłeś, SpongeBob?
Przyjechałem, przyjechałem na elitce uwolnić jak yy, księciunio na koniu. <laughs>
Beznadzieja, stary, dobra, nie, wiesz co, dla mnie to jest mega podejrzane.
No, no.
Bo nie, bo po prostu, no to było dziwne. Dobra, chodź, polecimy do ciebie, bo tam chyba jest Bzyku, ja chcę pogadać z nim chwilę. E, a, znaczy był chyba u ciebie, nie wiem, czy teraz jeszcze jest, ale...
O, Yeti, jesteś tutaj, jesteś, jesteś, jesteś. Ej, czekaj, nie ma SpongeBoba, gdzie jest SpongeBob, ty?
O, jesteś!
O, jest SpongeBob!
Nie uwierzysz, co się stało.
Jestem.
Ej, dobra, gdzie wy byliście?
Powiedz mi, Bzyku, gadałeś ze SpongeBobem?
Nie, stary, ja szukałem tutaj, poszedłem tam do tego, do tego zamku Palionki, bo myślałem, że SpongeBob jest w Palionce. Nigdzie go nie potrafiłem znaleźć.
No, super. A wiesz, gdzie był?
Nie wiem.
U palionki.
Poszedł o, wypuścić palionkę.
No.
O kurde.
No i palionka jest wolna.
Czyli co, to jest jednak, to jest jednak Palionka?
No, to nie jest ona, no niby chciał, tylko było mu jej szkoda, nie? Ale to było mega podejrzane, no przyznaj, Bzyku.
No, troszeczkę, ale no dobra, no w sensie, no ja i tak myślałem, że Palionka jest dobra, ale e, dobra, co ustaliliście? Już, już wszystko się rozwiązało, czy nie?
Znaczy, no niby się rozwiązało, no rozwiązało, no wypuściłem ją, tylko ona powiedziała, że powie Palionowi.
O kurde, o ja nie mogę.
A, no, dlatego, dlatego jak będzie Palion coś mówił, to mówcie, że to nieprawda i że odbiło jej.
<gasps> No dobra.
Nowego Yeti. <laughs>
<laughs> Powie...
Niech będzie, dobra, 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 dobra.
No, no i git, dobra. Słuchajcie, ja stąd spadam, bo za dużo jak na jeden dzień. Dzięki e, SpongeBob, my sobie chyba mamy jeszcze później do pogadania. Nieważne, dobra, ja lecę, trzymajcie się, siema. Dobra, widzowie, no i widzieliście, jak to było. No nie, moim zdaniem to było mega podejrzane, co odwalił SpongeBob. Napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie, zostawiacie łapy w górę i to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!